Siema. Hej. Cześć. Cześć. Cześć.
Panie trenerze, no i początek przygotowań w, w Cracovia Training Center w Rącznej, zwieńczony sparingiem z Puszczą Niepołomice. Jak pan ocenił ten początek e, właśnie obozu przygotowawczego, można powiedzieć?
Dzień dobry. Myślę, że bardzo intensywny, ciężki tydzień za nami, skończony sparingiem. Cieszymy się, że tak naprawdę wszyscy zawodnicy są do naszej dyspozycji. Tak jak powiedziałem, skończyliśmy to meczem, dzisiaj wylatujemy na zgrupowanie do Turcji, także wszystko idzie zgodnie z planem.
Tak, też w kadrze na obóz do Turcji zarówno wracający po kontuzji Kacper Śmiglewski, jak i zawodnicy z drugiej drużyny, chociażby Szymon Doma, Mateusz Pomietło czy, czy Jędrzej Struzik. Też dla nich pewnie ważne doświadczenie w takim momencie.
Myślę, że też to jest taki czas, że warto jest dać szansę zawodnikom, którzy są w drugim zespole. Tak też zrobiliśmy w lato, gdzie kilku zawodników pojechało, w tym jakby półroczu też podjęliśmy taką decyzję. Dzięki temu też ta kadra jest szersza. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Zobaczymy, jak zareprezent-, za-, zobaczymy, jak będą wyglądali, jeżeli chodzi tutaj o, o nasz obóz.
No jesteśmy tuż przed wylotem, więc nie sposób zapytać, jak nastawienie przed tym, co nas czeka przez te dwa tygodnie w Turcji.
Myślę, że okres wytężonej pracy, na pewno bardzo dobre warunki treningowe, co jest dla nas bardzo ważne. Chcemy jak najlepiej przygotować się do startu rozgrywek i do całej rundy, która nas czeka, bo wiem doskonale, że ona będzie bardzo wymagająca. Tak jak powiedziałem, sporo pracy przed nami i z takim nastawieniem lecimy do Turcji.
Tak, to przed nami trzy sparingi, może coś więcej o tych sparring partnerach, to znaczy pod kątem, jak, jak może pod takim kątem byli wybierani, jak, jak, to, jak to wyglądało z tej, z tej perspektywy takiej powiedzmy logistycznej.
No, Turcja ma to do siebie, że jest tam sporo drużyn, więc nie jest trudno o organizację gier kontrolnych.
Mhm.
Staraliśmy się szukać sparring partnerów o zróżnicowanym poziomie, żeby zagrać sparring z teoretycznie drużyną, która może na dzień dzisiejszy ma mniejszy potencjał i też znaleźć drużynę, która, która wygląda bardzo dobrze. Myślę, że te trzy gry kontrolne są właśnie na takim poziomie zróżnicowanym I one będą wartościowym sprawdzianem dla drużyny. No, natomiast nie możemy zapominać, że ten mecz ligowy i te rozgrywki, które czekają nas wraz ze startem Ekstraklasy, są dla nas najważniejsze i tutaj po prostu musimy być bardzo skuteczni.
A jeśli chodzi o taką specyfikę obozów, w porównaniu obozy letnie, obozy zimowe, zauważam pewne różnice pod kątem właśnie chociażby tego, jak to wygląda przygotowanie czy do rundy, do, do startu sezonu, a do startu rundy tak w trakcie sezonu, kiedy macie też już pewne doświadczenie z, z jesieni.
Myślę, że no, różnica jest jedynie taka, że w okresie letnim mieliśmy pięć tygodni przygotowań i, i, i potem był start rozgrywek, teraz mamy tych tygodni dokładnie cztery, więc tutaj naprawdę jest tydzień krócej, jeżeli chodzi o te przygotowania.
Mhm. Mhm.
Natomiast sam plan, sama struktura no, jest bardzo podobna, więc myślę, że tutaj dużych różnic nie zobaczymy.
I też myślę, że po tym jak taka, taka pogoda, jaka nas pożegnała w Rącznej, ta, ta to tym bardziej <laughs> miło się leci do, do <laughs> trochę cieplejszego, trochę cieplejszych warunków.
Rozmawialiśmy właśnie o tym, mówię, że wylatujemy tak naprawdę w idealnym momencie, bo, bo przez cały ten tydzień ta pogoda pozwoliła nam tak naprawdę na, na realizację wszystkiego, co sobie zaplanowaliśmy. No dzisiaj ta pogoda się mocno popsuła, ale lecimy do Turcji, od jutra rozpoczynamy treningi, także myślę, że się wszystko dobrze zgrało.
Super, dzięki śliczne. Cześć.
Siema, witajcie w moim salonie. <laughs>
<laughs> Trochę długi jest z nami, Kacper, co?
Tak, tak, ta droga była nieco, nieco długa, ale dojechaliśmy tutaj do Turcji cali i zdrowi. E, przeciągnęło się w Polsce, to nie, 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 nie ta sama pogoda, tam padało, padał śnieg. Tutaj na szczęście, na szczęście dostaliśmy dobrą pogodę, z tego co tutaj zauważyłem, i cieszymy się z tego, że jesteśmy tutaj i zaczynamy pracować.
Mówię, dla Ciebie też taka y, mała klamra, patrząc na to, co się działo tutaj rok temu, w sensie no wtedy, wtedy oczywiście no mniej, mniej przyjemne warunki niż teraz.
Mniej przyjemne, mniej też takie może, e, jakby to ująć, e, niefajne wspomnienia stąd, ale, ale na szczęście teraz już jest czysta karta, zapominamy o tym, co było wcześniej. E, przyjeżdżam tutaj z czystą kartą na to, żeby zapracować sobie na, na, na lepszą dyspozycję i samopoczucie i też żeby, żeby poczuć poczuć e, piłkę, czy, czy też e, przyjemność mieć z grania z drużyną.
Też ten pierwszy sparing z domu, jak tam twoje wrażenia, jak odczucia, jak się, jak się czułeś w tym meczu z Puszczą?
Tak, e, pierwszy sparring za mną. E, Przed sparingiem sobie akurat liczyłem, ile to dni wybiło od, od, od tej nieszczęsnej kontuzji. Wybiło trzysta pięćdziesiąt dwa dni, trzysta pięćdziesiąt dni, dwa, trzysta pięćdziesiąt dwa dni przerwy. E, To był długi czas dla mnie. E, Jako dla zawodnika wiadomo, że zawodnik potrzebuje, potrzebuje grania, grania, e, trenowania, czy to przebywania przykładowo z drużyną. Był to ciężki okres, natomiast, natomiast już to jest za mną i zniosłem to bardzo dobrze. E, Dziękuję za to w tych ciężkich chwilach, że mnie wspierał Dominik Kożuch, główny, główny fizjoterapeuta, jak i moja indywidualna trenerka Dominika Jacek, ale to już za mną teraz, e, sk-, jesteśmy tutaj w Turcji i skupiam się na tym, żeby dojść do siebie jeszcze bardziej i w lidze zaprocentować.
Też kibice cały czas wspierali, bo ja nie zliczę ile razy gdzieś u nas pod postami, czy gdzie, gdziekolwiek, gdzie, gdzieś coś udostępnialiśmy, pojawiały się pytania, co z tobą, jak tam idzie, jak, jak, jak tam, jak też cię oznaczali, bo nie wielokrotnie myśmy mieli zawaloną pewnie skrzynkę tymi wszystkimi wiadomościami.
Tak, ja, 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 ja również miałem takie, takie wsparcie dodatkowo od fanów też, e, gdzieś to czułem, e, z tyłu, że, że są tam za mną i że gdzieś, e, czekają na mój powrót, dlatego też, też ciężko pracowałem, żeby, żeby móc, e, jak, jak najlepiej, e, po tej kontuzji, e, wrócić do formy i, i uważam, że, że zapracujemy tutaj w Turcji i tak jak ja czy drużyna, że na to, żeby, żebym jak najlepiej wyglądał, e, w ogóle, jak za-, zaczną się już mecze, liga i też żeby drużyna dobrze wyglądała.
Dobra, chyba lecimy powolutku spać, bo już tu prawie druga w nocy, a jutra praca.
Tak, e, zaraz druga w nocy dojechaliśmy, zaraz trzeba będzie po, po, po wyciągać sprzęt, resztę sprzętu, e, i do spania, bo wiadomo, jutro już, e, w sumie już dzisiaj zaczynamy pracę, e, całe dwa tygodnie przed nami, więc, więc, jest na, je-, więc jest nad czym pracować.
Lecimy. <laughs>